Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, Szymeq. Dzisiaj jesteśmy w Gang Beastie znowu z ekipą. Elo, elo!
No dzień dobry.
Tak, i Team Rutkowski dzisiaj wraz z Okiem Sprawiedliwości, czy Okiem Prorokim, o, Proroctwa, słuchajcie, walczymy przeciwko jakimś drużynom nobów.
O!
Taka prawda, no ta.
Drużyną kogo? Przepraszam bardzo.
Nobów?
A ty jesteś kucharzem poważnym?
Przecież... Jakim kucha...
Y, sos wiedeński.
Ej, pan, pan, pan nie ma... Pan jest kapucynem, halo!
<laughs>
Ej, to, słuchajcie, bo jestem tutaj detektywem. Nie! Aha.
Nie, nie,
Dobra, ja idę.
Już, już jednak mnie nie ma.
nie, nie! Ej, żyłem jeszcze.
Idę, widzę, że tam oko.
O, witam.
Czemu ten rusztowanie się...
Co się stało? Ej, te schody całe
Witam.
Kamera mi się psuje.
się zawaliły, o co chodzi?
Witam. Witam.
Dobra, za runda w ogóle.
Jakaś strasznie skomplikowana, słuchajcie, jesteśmy razem z zio, Yoshihito i mm, Złym Maćkiem. I słuchajcie, pamiętajcie,
No dzień dobry.
No, dzień dobry.
że gramy w Gang Beasts, a poprzednie odcinki były na kanałach u tych panów właśnie.
I dokładnie, słuchajcie, dwa tysiące łapek w górę tutaj pod spodem. To będzie taki jakby wyznacznik tego, że w przyszłym tygodniu pojawiły się kolejne odcinki z serii Gang Beasts.
Dokładnie.
Nic nie widzę.
Szymku. Ej, bo samochody się zbliżają, zaraz mnie walną. O Jezu.
Jak one się zbliżają?
Jakie samochody?
Ej, one się rzeczywiście ruszają.
No normalnie zbliża... zbliżają się, patrzcie.
Nie widzę nic.
Ej, patrzcie, zbliża mnie.
<laughs> Ktoś umarł.
Ej, na jakiej zasadzie one się zbliżają niby?
No to właśnie jest dziwne jakieś.
Ej, wi- widzicie? Z tej strony, z której wisimy, jakby odpychamy samochody.
Ej, faktycznie. Ej, one się zbliżyły.
To ja nie wiedziałem, że da się tym ruszać w ogóle.
Ej, lol!
O nie.
Kto teraz zginął? Kto zginął?
O nie.
Ej, Maciek.
Nie.
O nie.
Czy...
A, a sorry
Ja żyję.
Nie, Maciek.
Maciek, bo ja nie widzę tak jak ty, że ty żyjesz dalej, nie?
O nie. O nie.
Aha.
O nie.
Ej, nie! Co ty robisz? Co?
O nie.
Co?
O nie! O, siema.
A jak to Blue?
Co?
On tam był pomiędzy! Co? A ja nie wiedziałem, że on żyje w ogóle.
Tego! Ej, jak Jean-Claude Van Damme. <laughs>
No nie, ja myślałem, że on już skoczył. No ale lecimy teraz z najszybszą arenką na świecie.
Jean-Claude Jean-Claude Joszczan. Znaczy Joszczan, ja.
Ej, ale co ty masz w ogóle na głowie?
Uwaga! cztery dwadzieścia!
Ej, ziot.
cztery dwadzieścia?
<laughs> Szybka runda.
No, Szymek, chodź tu, mordo.
No!
Fortunti.
No próbuję jakoś to inaczej zrobić. O.
No,
No
Proszę bardzo,
no.
nie, co?
doskonale.
Siema, siema, siemanko.
Co?
Gratulacje.
Siema, siemanko.
Aha.
Mam wrażenie, że trochę więcej niż cztery dwadzieścia, ale nadal szybko.
Siema, siemanko.
Ej, nie, to było niesprawiedliwe teraz. Nie wiem, co się stało z naszą drużyną. Halo.
E, no słuchaj, no powiedziałeś, że drużyna nobów.
Halo, kto grał ze mną? A to my, my byliśmy przecież, Maciek, tą drugą.
No właśnie.
Wiesz, nie, gdyby nie to, że sam zrzuciłeś Maćka, to może byście coś tam ugrali.
E,
No właśnie.
Ja zrzuciłem Maćka?
Zepsułeś mi ru- tak, zepsułeś mi rundę y, na y, tirach.
za...
A!
Nagrałeś to, więc masz dowód.
Ej, to my byliśmy razem?
Tak!
Co? Okej, mimo jakichś różnych faili już teraz wracamy normalnie do rozgrywki. Ja nie wiem w ogóle, o co może chodzić.
Czekaj, nie bijcie mnie, bo drapię się po głowie.
Dobra, na razie nie bijemy go.
Ta, po głowie.
O,
Nie bijemy go.
No czemu ty tak
dobra. Y, Yoshi,
Nie bijcie mnie, bo
uciekasz?
Yoshi, ogólnie takie mam
drapię się po głowie.
Ej,
pytanie.
No.
Maciek!
<laughs>
Jakie masz pytanie?
Ty jesteś jak oko Saurona.
Tak chciałem, chciałem cię zapytać, czy tak... Y,
Dobra, żartowałem tą głową, chodź tutaj, idziemy, zio, idziemy. O nie!
O nie! Ty, on mnie chce wynieść. Dobra, zostaw mnie.
Ho, ho, ho.
Ej, że w ogóle masz żółte ubranie, to powinno go dyskwalifikować.
O Boże. Siema. Siema.
No dlaczego, stary? Ja tutaj jestem taktycznie zakamuflowany.
Czekaj. No czemu?
Joshi, ja wiem, że chciałeś się bardzo przytulić ogólnie, no ale wiesz, tak spokojnie.
No.
Ja cię ratuję już, Yoshi, patrz. Albo jednak, jednak nie.
Słuchaj, mam niedosyt po I M-ie, chodź.
Ej, puść mnie, mordo.
Wow! Dobra.
O nie, o nie.
No Maciek, ale ty jesteś... Ale ty jesteś głupi, cały czas tylko uciekasz.
Jesteś głupi.
Ale ty jesteś głupi.
O Jezu!
Dobra, Maciek.
No Maciek, zostali prawdziwi mężczyźni.
Okej. Dobra. I teraz się zaczyna zabawa, ponieważ
Dobra.
Dobra.
O.
teraz tak.
Spojrzenie nienawiści.
<laughs> Złe oko domykało życie.
A nie widzisz moich... Ty nie widzisz moich oczu, bo ja normalnie laserem, stary, rażę i dlatego mam okulary.
Ej, gdy, gdyby Maciek był piratem, to by miał przerąbane.
Czemu?
No.
Bo...
No, bo by założył opaskę i elo.
<laughs>
Aha, no ta. <laughs> Ej, Maciek, chodź szybko, zginiesz sobie.
Ale nie, nie zginę, patrz.
No, Maciek, Maciek, dawaj, dawaj.
Fuck, fuck. Nie. Nie, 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 ja stąd idę.
Jak to nie? Maciek! No nie, ja, ja też, ja to zostaję w miejscu, dopóki do mnie nie podejdzie. Ja będę sobie...
<laughs>
Ja będę stał w miejscu, dopóki on do mnie nie podejdzie.
Movement szefie.
Ja nie mam zamiaru go gonić. Elo.
A on ćwiczy akrobatykę w tym momencie, nie?
No ja widzę właśnie, że on coś... On coś...
To niezły Maciek.
Pozdro poćwicz, pozdro potańcz.
<laughs> Co on robi? Ma...
Maciuś, odwróć się. Ulolo!
<laughs> Co to było?
Co?
Ej, ja...
Ja, wy nie, wy nie potraficie taki, takiego movementu robić.
Ale ominąłem chyba twój pocisk.
<laughs>
No nie.
O Jezu.
O Jezu.
Nie.
<laughs>
<laughs> To bolało.
O nie.
Ała. Dobra, nie, znaczy teraz, teraz, teraz będzie bitwa.
Teraz już koniec, teraz już koniec.
Teraz już, no. <laughs> Ładny koniec.
Dawaj mu, zdyni! A raczej, wiesz, okiem.
Wiem.
<laughs> O nie, ale mnie uderzyłeś
O, o, o.
No nie mogę go złapać, no.
sierpowym.
Okiem Macieja. Najświeższe dramki w polskim internecie.
<laughs> Jezu.
<laughs>
<laughs> Najświeższe dramki.
No nie. On ma jakieś takie kroki już w tej grze, że ja nie wiem.
No, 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 no.
No ja kompletnie nie mogę sobie z nim poradzić. To ma taki, taki movement konia jakiś. Nie wiem, co
Moment,
Serio?
on tu robi. No on ucieka!
moment oka.
Nie, no ja nie mam zamiaru tak grać, zaraz skoczę sam. Zaraz naprawdę.
Dobra, panowie, łapiecie się za ręce i spadacie.
Dobra.
Szymek, musisz po prostu spojrzeć na to z innej strony.
<laughs>
<laughs> Ło!
A, od tyłu go bić.
Spojrzeć na to z dołu.
Jezu, ale go wziął.
Ale go wziął.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie.
Wziął.
Ale go wziął.
Wziął.
Patrz jaki flow.
No nie, nienawi...
<laughs> No dawaj, dawaj. No chciałeś skoczyć.
No nie chciałem skoczyć pod żadnym pozorem.
Chciałeś.
Ty, ty gnoju.
To ja ci pomogę.
Puść się.
No
Nie.
No nie, no.
kurde, ja nie mogę.
Nie mam zamiaru stąd uciekać, ja cię zabiję.
Ej, na tej mapie, na tej mapie zawsze tak jest, że...
O.
To jest chyba najdłuższa runda jak dotąd jaka była.
No.
No.
<laughs>
Zrzuć się w końcu!
No nie.
No miałem dość już, no nie.
O! No i świetnie, no fajnie.
Bez sensu, naprawdę, Maciek jest... On ma po prostu tak klika i klika i coś mu się udaje.
No, a wiesz, ja nie, ja nie powiem, kto w pierwszych odcinkach miał cały czas przewagę.
O właśnie, ja też nie powiem.
Kto?
No
Kto miał
No
właśnie, kto? Bo ja
przewagę?
kto? No kto?
nie wiem, tak.
<laughs>
Stary, bijesz... Ja jestem z tobą!
O kur...
Ta, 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 ta makarena?
I kto tu ma problem? I kto tu ma problem, Maciek? Kto tu ma problem z rozpoznawaniem?
Dobra, panowie.
Przeciąganie deski. Uwaga.
A nie, jednak, a nie, jednak nie, siema zio.
O. Siema się, jednak nie ma przeciągania deski.
Poczekajcie, poczekajcie na mnie, poczekajcie chwilę, aż przejdę na drugą stronę.
Nie, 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 nie będzie przeciągania.
Mordo, przeciąganie deski.
O Jezu, Szymek!
Maciek, to przeciągajmy deskę, poczekaj chwilę. Daj deskę.
Dobra, chodź, chodź, no dawaj.
Poczekaj, wezmę ją też.
Nie, co się,
Szymek!
Kurde, nie zdążyłem.
czemu?
No.
O, otworzyłeś bramkę, nie mogłeś tak zrobić.
Znokautowałeś mnie.
Mówiłem, dajcie mi przejść na drugą stronę, to nie.
O, dobra.
O, o.
Moja ulubiona mapa w sumie.
O, dobra.
Maciek, podskocz w miejscu.
Nie.
Kto nie skacze,
Tak wiesz, tak.
Nie, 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 ja znam tę mapę.
ten z policji, hop.
<laughs> Kto jest?
Ej, no zio!
<laughs>
Kto nie skacze, ten za Tuskiem.
O nie.
O, szymek, szymek.
O Jezu.
Ej, bo te budynki nawet z boku te się rozwalają.
O stary, te cegły tu po bokach się rozpadają. Patrz. Yoshi, jesteś...
Wow!
<laughs> Nie, dobra, nie powiem tego.
No powiedz, powiedz.
Nie, chciałem powiedzieć, że jesteś jak, ten, jak ta kula z teledysku Miley.
<laughs> Jo. O ty gnoju.
O!
Nie, po prostu tak wywaliłeś te cegły na bok, że to
Dobra.
O nie,
tak wyglądało, wiesz.
I, I, I feel drama, I feel drama.
zginąłem. Już jesteś sam. Pokaż im, jak się wygrywa.
Siema, siema.
Wow!
Okej.
<laughs> No
No.
No właśnie im pokazałem, jak się wygrywa.
i świetnie.
No i Maciek Murarz.
<laughs>
Jezus.
Ostateczna rozgrywka i mam nadzieję, że tym razem to wygram, zio. Musimy im dokopać w końcu, tak.
Tak? Ja myślę, że też wygramy, jeśli nie zrzucisz mnie, wiesz, tak.
W ogóle wiecie, co jest mega się jeszcze śmieszę tutaj? Że Maciek w lobby jest panem, panem Meksykanem, a tutaj jakoś coś mu nie wychodzi.
Meksykano.
No ma magia, no, no.
Siema.
Mexico T V.
Meksyku.
Stary, puść się.
Halo?
Puść się.
Uuuu!
Okej.
Wow!
Dobra.
<laughs>
Yoshi,
Siema!
Dobra, kto z was?
Yoshi, nie!
O Jezu.
Oba, oboje, czyli teraz zostałem ja i Maciek.
No i wiadomo, kto wygra.
Mój ulubiony wróg.
Dawaj na klatę na ziemię, na klatę na ziemię, Szymek, dawaj.
Wiem, właśnie próbuję, czekaj.
Uwaga.
Raz, dwa...
O!
O!
O.
O. Kozacko. Dobra, pan Rutkowski kontra Oko Sprawiedliwości. Jak zwykle wygrywa pan Rutkowski.
Tak?
Tak, sprawiedliwość jest zawsze po stronie pana Rutkowskiego, mordo.
Jesteś tego pewien?
Mordo.
Prawo jest po stronie prawa i sprawiedliwości.
Jezu, co to było?
Oj, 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 oj.
Nieprawda.
Bardzo dobrze. Weź mu przywal jeszcze, niech spadnie dokładnie.
<laughs> Ej, nie widzę nic!
O, pięknie, idealnie, Szymek, idealnie po prostu.
O.
No, miałem przywalić mu, żeby spał, to źle zrozumiałem, mordo. Ej, no a to jest... Tam... Nie chcę zostawać z Maćkiem, wiesz, aż tym razem się rzuć na Maćka, ja nie mogę z nim walczyć.
Dobra, Maciek, widzę, że pora na nasz ostateczny...
<laughs> Co? Dobra.
Ja idę do Yoshiego.
Yy...
Hej.
Doprowadźmy do tego, żebyśmy, żebyśmy walczyli ze sobą.
Dobra, poczekajmy chwilę, stary, schowaj się pod schodami, pod
Tak, kozacko.
Dobra, bierz mnie.
schodami się schowaj, dawaj, dawaj.
Dobra, idziemy po schody.
Chodź tutaj, szybko.
Jak Harry Potter. Tyryryryry.
Okej, a może tam da się wcisnąć głębiej nawet, wiesz? Poczekaj. Bo tak, czasami jest taka możliwość się...
Co wy robicie? Ej, oni są Harry Potterami, mordo.
Może.
To chodźmy tam do nich, chodź.
To ty będziesz w takim razie stary tym.
Ej, ale...
Ja będę two, twoim starym, znaczy Harry Potter.
Ty...
<laughs> W sensie...
Co?
<laughs>
Znaczy...
Ty miałeś być dyrektorem, miałeś, miałeś
A, no
Ej, co tu
spaść,
nie.
upadło?
mordo.
Znaczy, no nie, jestem jego wujkiem.
Miałeś spaść.
O!
Ej, co my za piramidę robimy?
O!
Ej, jakie to jest sztos w ogóle.
Dumbledorze, spadaj.
Ej, spróbujmy jak najwyżej się ustawić. Czekajcie, czekajcie, spróbujmy to zrobić.
O właśnie.
Dobra, stop, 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 stop.
Jak, jak to zrobić?
Jak, jak to, jak to zrobić?
Chodźmy na siebie.
Czekajcie, pierwsza osoba musi trzymać z shiftem, czyli ja muszę złapać na przykład Maćka teraz. Czekaj, Maciek, złapię ciebie, ale bardziej,
No, dawaj.
Niżej.
<laughs>
bardziej, czekaj, niżej, tutaj, o, w tym miejscu się złapię. Z shiftem się podniosę i teraz tak.
Za nóżki, za nóżki.
Ty musisz, ktoś, ktoś musi złapać jego głowy.
Ale źle go trzymasz, źle go trzymasz, bo trzymasz go za rękę jedną ręką.
Źle mnie trzymasz, zła-, złap mnie za tyłek, czekaj.
Dobra, próbuję. Dobra, mam. Mam, mam, mam.
O!
Poczekaj.
<laughs>
A druga rączka?
Teraz muszę drugą rękę. Poczekaj.
No, czekaj, Yoshi,
Za wysoko, za wysoko, za wysoko.
Yoshi, Yoshi, odsuń się, odsuń się, Yoshi, odsuń się, Yoshi.
odsuń się.
Taktycznie. Okej? Nie.
Nie, nie, nadal źle.
Chwila, chwila.
Dobra, Szymek, ty potrafisz podnieść ręce do góry, Szymek. Dobra, i teraz cię...
Podnieś.
<laughs>
Podnieśmy się, podnieśmy się.
Nie.
Podniećmy, podnieśmy się.
Puść mnie, Maciek, puść mnie łaskawie, proszę.
Co?
Puść moją rękę, okej. <laughs> Okay. Okej, Szymek.
A jak się tak chwycić?
To jest taktyczne, to jest taktyczne, okej.
Okej.
Dobra, weź kontrol, kontrol, Szymek, kontrol daj.
Okej, cia.
Okej.
Okej.
O! Dobra.
Okej, sztos, czekajcie, i teraz jak to zrobić wyżej?
Ej, dobra, chwila. Ja muszę, ej, może
Ja się puszczę na razie.
Upuszczę cię na dół.
wskoczyć z czegoś.
Tak, teraz ja się chwycę. Chodź, nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Podejdź bliżej, podejdź bliżej.
Złap kogoś, złap kogoś za ten. Złap za nogi, złap za nogi yy, Yoshiego.
Okej, teraz.
Nie, nie za
Nie, nie.
Jezu, jak to wygląda.
brodę, za nogi. <laughs> Yoshi, daj ręce do góry.
Nie, nie, moment, moment.
Shift przytrzymaj, okej.
Okej, mam.
Okay. Złap go za drugą tą jeszcze.
O! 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 On mnie złapał za jaja!
Teraz, teraz jak trzymam Y, no. Ej, nie mogę go teraz.
Nie!
Kontrol musisz, znaczy w sensie jakby...
Ej, a trzymasz Y?
Ja, ja do góry podnoszę. W sensie, Yoshi, ty też musisz się jakoś tak się wypiąć do góry.
No ja trzymam Y.
Damy radę.
No. No, dawaj.
Zrobimy to. Chodź, jest prawie...
O!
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 Wow!
Już prawie, już prawie. Maciek, musisz wejść na górę.
O!
O, to nie wiem jak.
<laughs> Ej, to się chyba nie uda.
Ej, ej, może się da w sumie wspiąć po was.
To się chyba nie...
O! Ja mogę się wspiąć po was. Ale puść mnie, Yoshi.
To się chyba nie uda.
Czekaj, ale patrz, tak jest już nieźle. Uwaga.
Teraz tak. Ja będę się wspinał po was.
Okej, ja jeszcze próbuję, próbuję.
No.
Okej.
Dawaj, dawaj, dawaj. Powoli na górę.
Nie, musisz już, już się musi po prostu ciebie chwycić, twoje nogi.
Chwila, chwila, chwila.
Dobra.
Ej, to, to chyba ta piramida nie wyjdzie.
Okej.
Dobra.
Nie żeby...
Dobra, słuchajcie, ziomeczki, tutaj trzeba to taktycznie rozegrać teraz szybciutko.
Dobra, bijemy.
<laughs> Jezu.
Chodź tu, Yoshi.
Taktycznie roz...
Oj!
No i znowu ja kontra Maciek, super, super gra.
No nie.
Super.
Chwila, chwila, to będzie... O, o Jezu, ojej, ojej.
Nie, koniec z tobą, mordo. Koniec z tobą, mordo.
Okej, dobrze, bardzo dobrze.
No, no dlaczego? Dlaczego?
No i fajnie, no.
No.
Dlaczego?
No, fajnie.
Macie. Macie. Dobra, już teraz, teraz, tutaj już jest lepiej, tutaj mogę z nim wygrać jeszcze. Więc, yy, no Yoshi, najpierw ty jesteś na, na celowniku.
Okej.
Okej, już wiesz teraz, że... Ej, nie, nie uciekajcie w tamtą...
O, fajnie.
Ała.
Fajnie, że widziałem cokolwiek.
Ej, ale mieliśmy doprowadzić do tego, mieliśmy doprowadzić do tego, że ja z Zio będziemy się bić.
Ja też.
Tylko to nie wygląda jak bicie, to...
No, dokładnie.
<laughs>
Okej.
No i fajnie.
Super.
No i super.
Tyle.
Super się gra. Ej, nie, ja chcę jeszcze raz! Nie, nie będzie. Nie zdobyłem żadnego punktu praktycznie. Jeszcze raz gramy! Te same drużyny, jeszcze raz.
Shit happens.
Nie, naprawdę.
Nie.
Tak, tak. Patrzcie, yeah, boy. A nie, to jest boja, ale boy.
O!
Więc, dobra.
Yeah, boy.
Rzućcie siebie nawzajem i elo.
No i fajnie, no.
Ja Maciuś, nie bij mnie. My jesteśmy razem. Maciek.
Jak, ojej, oj, oj. Ale, ale widzisz, to była taktyka.
<laughs>
<laughs> Ale do, dobra, już puśćcie.
Patrzmy, jak się topi, no. Szymek.
O, o, top się.
O.
O, no i fajnie, patrz.
Ja już chyba wiem, co stanowi problem moich przegranych.
<laughs> Ty.
To stanowi
<laughs> Ta.
<laughs>
problem twoich przegranych, stary, bo ja nie wiem, o co ci chodzi.
Ja. Ja stanowię problem, mordo.
Idziemy do niego. O Jezu, nie. <clears throat> Zimno.
Okej, okej. To w ogóle musi być jakaś opcja, żeby wejść tam na górę. Ja nie wiem.
Powiem tak. Może być jakaś opcja, ale...
No,
A,
Dobra.
okej.
blisko! O, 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 o! Yoshi!
O.
Do góry, chodź.
Czekaj.
A, o nie, nie, nie!
O, o Jezu!
Co wy robicie?
Jezus.
Ej, co oni robią? Oni coś kombinują.
Okay. Nie wiem, stary, tak się zastanawiam właśnie, co tutaj się dzieje tak zasadniczo.
Siema. Siema, siemanko.
Nie, stary, ty masz przewagę w wodzie, bo ty jesteś bardziej wyporny.
<laughs> Uuu!
Okej. <laughs> Okay. Zobacz, on może pływać sobie w tej wodzie normalnie, bez tego.
Może... O, ale zginął.
O Jezu, co?
Chociaż niekoniecznie.
Oboje giną.
Gdzie ja jestem? O.
O nie, on żyje!
O nie, o nie, jednak oko sprawiedliwości nadal jest.
Te, ten moment, kiedy Maciek siebie nie widzi, to jest dopiero, nie?
Ale nie, to było najlepsze.
Ta.
Wziął już rusza łapkami, żeby, że niby o, tutaj wygrałem, no nie?
O, nie, nie, nie.
Stary, poczekaj chwilkę.
O, o, okej.
O nie, oko sprawiedliwości, zostaw pana.
O nie! Pa...
Kto nam będzie gotował?
Kurde.
<laughs> O Jezu!
O stary! Ale to było... Chociaż czekaj, bo przejąłem wyporność po Yoshim.
O nie.
O!
Kurde! Tonę!
O.
Gdzie niby?
Tonę? Nie!
Toń.
O!
O nie, jestem pod...
Top się.
Słuchajcie, jednak na mnie został dzisiaj cały talizman przełożony. Tak, tak! O, ale, ale przynajmniej są kiełbaski dzisiaj, parówy.
Pa, paru, parówę na pocieszenie.
O, bardzo fajnie.
Parówy na pocieszonko.
Dobra, jo, jolo, jolo.
<laughs>
No!
No i fajnie.
Halo, Yoshi. Parówa leci.
O Jezu, dostałem parówą.
<laughs>
<laughs>
Nie!
O nie!
A!
Yeah! Tak, tak, zio! Twoja joga nam pomogła!
Ale zio nic nie robił.
Jak nic nie robiłem, znokautowałem Maćka paru.
Właśnie. To wszystko dzięki niemu.
A, ja dziękuję jego parówie.
Ta. No okej, no okej. W takim razie teraz czas się z Yoshim policzyć.
Tak?
Yoshi, jesteśmy okularnikami, mordo.
Ała, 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 ała!
O nie!
No nie!
O!
Nie, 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 tak być nie będzie.
Nie mogłem się złapać, bo mnie za ręce trzymałeś.
<laughs> No to było szybkie, no cóż, no. <laughs>
<laughs> Maćka nogi jak takie te, jak takie makaroniki.
Ta, takie makaroniki typowo.
Szymek.
No, no dobra.
Ja nie wiem, co się dzieje, o honor trzeba
Honor.
Yoshi, to co, robimy trzeci punkt?
walczyć.
No.
Nie, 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 nie.
To jedziemy, z dwóch stron.
Mm.
<laughs> Na dzień
No siema.
Znowu, ja, ja nie mogę na Maćka.
dobry.
Aha, dobra, źle, źle popatrzyłem na złą postać.
To, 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 ro, ro, ro. Dobra, dawaj go, dawaj go.
Dobra, jeden jest. Okej, kurde, o!
Ty też byłeś martwy.
Właśnie, no.
O nie! O!
Okej, to ja muszę teraz się nad tym.
O, Yoshi, Yoshi.
Nad Maćkiem trochę, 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 o, o, skupić. Okej, dobra. O nie, ugrzęzłem.
Dobra, dobra, no to dobra, okej. Chodź, chodź. Bijemy się, bijemy się. Bijemy się, ale tak na poważnie. O, a ty już nie żyjesz.
Stary, puść moje oko.
<laughs>
<laughs> Fajnie.
Ude, ude no nie mogę go uderzyć w ogóle.
<laughs> Teraz wiesz, jak ja się czuję, kiedy ciągle mnie nokautowałeś.
Ej,
Yoshi, Yoshi, <laughs> proszę cię. To moja czapka.
Nie, oddawaj ją. Oddawaj ten... Oddawaj to jabłuszko, co masz na głowie.
ja się kręcę trzy razy, mnie znokautowałeś pod rząd teraz, mordo. Cały czas le...
Dobra.
Ej, cały czas leżę! Ja cały czas leżę, nie mogę wstać, bo mnie cały czas nokautuje. Ej, jak?
Maciek, bierz go za włosy, wywal go.
O Jezu!
Dawaj.
Ale się obu... Nie! Wywalone z oka.
Wsadź go w ten grind. Dawaj.
No próbuję, o,
O nie!
O, pięknie, doskonale.
kozacko.
O!
Wow!
No nie.
<laughs>
Maciek, dobrze wiesz, co robi.
No nie, Maciek, czemu ty uciekasz?
No jeszcze jak?
To jest najgorsze w Maćku, czemu on cały czas ucieka?
Wiecie, co z nim robi.
<laughs> To jest taktyka. Dlatego wygrywam. Dobra.
Nie, to nie ma taktyki tutaj.
Dawaj, bierz go. Zmiel go na blondasa z Naruto.
Jest... Na konserwę.
<laughs> No, na konserwę później do Białegostoku wyślij.
Konserwę Bożą. Jezus Maria. Chwila, tylko muszę się jakoś uwolnić od niego.
Mm. Nieprawda, nie uda ci się. Ja teraz się skupiam na twoim oku. O nie.
Przestań mnie bić. Okej. Chwila. No nie no!
Co klikasz, słychać?
O, okej, okej.
O nie. Dobra, Maciek, Maciek, teraz koniec.
O nie, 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 nie.
Zio, ty też tak, ty też tak, Zio, ty też jesteś teraz taki rozwalony na fotelu i patrzysz, co oni robią?
Tak, tak.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie tak. Nie, myślę, jakie jeszcze można memy z tym okiem zrobić, wiesz? Tak się zastanawiam nad tym. Żeby tak widocznie Maciek jest po prostu lepszy.
Trzecie oko.
Nie!
O!
O!
<laughs> Da!
No nie!
Detektyw Rutkowski w akcji, mordo.
Macie, Maciek chyba mrugnął i mu coś nie wyszło.
Tym razem Rutkowski nie przegra.
O jest.
Nie, to wszystko przez to, że postanowiłem być jak Lewandowski, przefarbować włosy.
No właśnie, właśnie o to chodzi. Detektyw Rutkowski jest już na emeryturze. <laughs> Yeah!
O!
No i fajnie, no.
Słuchajcie, nie!
Twoimi?
Naprawdę, no lepiej... Nie, na, nie, możecie zobaczyć odcinki o chłopaków, ze mną był zio. Jakiś, jakaś dwójka, jakiś... Tfu, pluję na nich totalnie. Naprawdę, Yoshi był ze mną i Maciek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, wbijajcie na kanały chłopaków.
No dzień dobry.
No i trzymajcie się, do zobaczenia. Kolejny jak zwykle Uzio będzie. No więc trzymajcie się, cześć!
El
Wsiu.
A.
Presidento.